Cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Ignacy, a my, moi drodzy, widzimy się po raz kolejny w grze Rimworld w naszej kolonii, w starym obozie. No i cóż, udało nam się zbudować podstawowe, nazwijmy to surowce, czyli mamy podstawową kuchnię, mamy też mamy ładny składzik, lodóweczkę, mamy pierwsze miejsce do spania, plony zaczynają iść do przodu, więc cóż, chyba jesteśmy na dobrej drodze. Lecimy! Nie ma co tutaj zwlekać za długo, dajmy troszeczkę więcej tempa. Okej, widzę, że sobie rzucają jakieś tam rzeczy. Jason zarzyna nam. Halo, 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 halo. Tu jest preferowany. A ty jaki masz priorytet? O. Surowe jedzenie. Nie. Żywność. Posiłki. Nie. Zwłoki. Tak. Gdzie to do cholery jest? Przetworzone. Nie. Surowe jedzenie. Surowe mięso. No jak w mordę strzelił, to to jest to mięso. To nie jest preferowany skład dla niego. To jest preferowany, a ty... A, nie zmieniłem mu. Dobra, już wszystko wiem. Weź tylko przenieść to mięso. Z szopa. Dobra, gitara. Tankujemy generatory i idziemy spać. Dobra, bomba. Udało się zrobić, co chciałem. Więc to jest dosyć ważne. Dobra, zaraz zaczniemy robić pierwsze posiłki. Mówię, to kuchnię docelowo i tak będziemy musieli przenieść. To tak zostawimy na razie, na zaś. Potem tu pewnie zrobimy jakieś pola i tak dalej. Ale to docelowo. Póki co zaczynamy od prostego generatorka. A jest zatankowany na 4 dni, więc tu nie ma co się martwić o niego. Czy ty jesteś już wyspana? Ła, pani kochany. A, oglądasz sobie wschód słońca. Bardzo miło. Jason zaczyna nam gotować. Dobra, proste dania pójdą tutaj. Czyli posiłki z wyłączeniem racji żywnościowych, bo one się nie psują chyba. Przynajmniej nie do tego stopnia. Jason sobie siedzi. Aha, jeszcze sobie rozmawiasz sam ze sobą. W porządku. Dobra, przenieść tutaj jedzenie. No i ten posiłek będzie docelowo trzeba przenieść. I widzę, że Mini już to robi. Więc mamy tutaj pierwsze nasze posiłki. Jason zaczyna gotować. Bardzo ładnie. Kilka posiłków już jest. Dobra, wygląda na to, że jesteśmy w miarę bezpieczni w kontekście samego tylko jedzenia. Zaczynamy prostą rąbankę i lecimy dalej. Słuchajcie, to jest nieodłączny znak, że należy zacząć polować. Kto jest u mnie polującym? Kto ma karabin? Chyba Jason, nie? Chyba Jason. Dajmy ci to polowanie może na troszeczkę wyższy poziom. Jasonie, mój drogi. Na jakąś może serdeczną trójkę ci dam.
Górnika. Nie mam żadnego dedykowanego, więc może na też trójkę. W ten sposób zróbmy. Idź trochę postrzelaj. Aha, jeszcze holujesz metal. To może inaczej. To jednak bym ci dał myśliwego na dwójce. Idź zapoluj na te indyki. Dobra. I jest indyk w momencie, kiedy już leży, po prostu dochodzimy i dostrzeliwujemy go. Jason przenosi i go pewnie będzie od razu ćwiartował, bo jako że jest od razu kucharzem, więc taki ma priorytet i od razu z tego indyka możemy ugotować. Zostaje nam troszkę mięsa z niego. O, tutaj co mamy? Co to jest? Strusio. Strusiu, zdychasz. Te całe malutkie dziadostwo też można wytłuc i ciebie też. Bałem się, że tym tempem zarzynania to za moment będziemy mieli pełną lodówkę. Nie, że mi to jakoś przeszkadza, ale... Jest i strusio zarżnięty. O, nowy kolonista. Wędrowiec dołącza. Rodion. Kim ty jesteś w ogóle? Maczuga z granitu, kamizelka kuloodporna. Teraz pokaż się. Oj, niezdolny do prostych prac. Ja bardzo nie lubię, jak ktoś coś takiego ma. No dobra, spoko, zaraz coś wykminimy. Jesteś też brzydki, ale jesteś też optymistą. To dobrze w gruncie rzeczy. Na zdrowiu ci dajmy tylko herbal, niech cię leczy. No dobra, zobaczmy na twoją pracę. Nie możesz nosić. Nie lubię tego. Też będziesz rolnikiem na 1 w takim razie. Bądź strażnikiem na... To ty jesteś strażnikiem w takim razie na 3. Daj mu odpoczynek na 1. Lekarz, może taki rezerwowy na 4. Tu 1, tu 1. Artystą tylko możesz być i naukowcem. Ale ty jesteś nieprzydatny, kolego. Niby strzelać też możesz, nosić nie możesz. Naukować się możesz. W dużej mierze ty jesteś rolnikiem. Myśliwym to ty będziesz kiepskim chyba. No, będziesz bardzo kiepskim, bo ty tylko walczysz wręcz, a ja nie lubię... Myśliwi na walkę wręcz są bardzo słabi. Treser taki z ciebie jak z koziej dupy waltornia. Dajmy ci tutaj jakieś 3 serdeczne. To bądź rolnikiem. O, górnikiem niby możesz być. Tak, czyli będziesz kucharzował, czyli tam w sumie zarzynał jedzenie. Jaki tam masz poziom kucharzenia? 4. A mój drugi kucharz, Jason, jaki ma poziom kucharzenia? Gotowanie. To zróbmy tak, że to będziesz tylko zarzynał. Gotować na grillu, żeby gotować, będzie trzeba dać ci, mój drogi, cooking skill może od 8. O, w ten sposób, a zarzynanie zwierząt będzie wtedy tylko dla ciebie. Dobra, okej, gitara, mamy to. Już wkrótce będą zbiory ryżu i różne rzeczy. A, łóżka. Dobra, wszystko rozumiem. Polecenia, struktury, ściana, bang, bang, bang. Tutaj drzwi jedne. Poproszę jeszcze teraz podłogi. Siubuch, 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 siubuch. Bardzo ładnie. <clears throat> Oraz potrzebujemy dla ciebie struktury, jedno łóżeczko.
O, proszę bardzo, tutaj. Dajmy im jeszcze doniczki tutaj, żeby mieli choć troszkę ładniej na początku. I zaraz zrobimy nasz projekt pierwszy kopaczy. Zrobimy korytarz może na razie na poziomie 2. O takiej szerokości 2 zrobimy korytarz. Później go będę musiał rozbudować, to będę wam tłumaczył dlaczego i tak dalej, ale to na spokojnie. Na razie się zajmijmy budową. To będzie łóżko dla Rodiona w takim razie. Rodion też widzę, że coś tam buduje. I zadachowali wszystko, więc łóżka już są. To dobrze. Zaraz będzie się trzeba zamurować. To nie będzie aż takie trudne w gruncie rzeczy. Widzę, że Jason coś tam sadzi nam. To nie jest dobry pomysł strzelać w środku bazy, kumplu. Żyła jadeitu, to wiem, widziałem już. Dostaniemy z tego właśnie ów jadeit. Jak go oczywiście wykopiemy. Na razie to się musicie przekimać. Łopanie, już mięsa to my mamy. Słuchajcie, nie ma się co martwić zupełnie. W takim razie proste dania zwiększamy do ilości 15. Dobrze. Bardzo mnie to cieszy. Ok, Rodion jeszcze wcina. Niech zjedzą sobie tu na spokojnie te racje żywnościowe. Zaraz te stockpile usuniemy, myślę. Rodion już zaczyna wyrzynać te wiewióreczki. A, kumplu. Kopiuj, wklej. Bęk. Okej. To ty nie masz potrzeby takiej? A, masz radości zapewnione. Nago. Ty jesteś nudystą? Czy też będziesz na minus? A, masz na minus. Dobra, będzie trzeba zaraz pomyśleć szybko w takim razie o warsztacie pierwszym krawca. Ja się zawsze lubię wkopać najpierw, zanim takie rzeczy robię. Spróbujmy tutaj może zrobić jakiś taki prosty warsztat dla krawca na razie, albo... Wiecie co? Zrobimy tak, że produkcja, zestaw do szycia. To jest ręcznego szycia odzieży. Niech będzie. Zrób tak. Zrób to, Rodion, niech będzie. Tutaj moi kopacze już idą, zaraz zaczniemy im robić pierwsze rzeczy. To będzie trzeba troszeczkę zabunkrować jeszcze bardziej, ale to za moment, zaraz zobaczycie, jak to będę robił. I zróbmy jeszcze jedną rzecz. Zrobimy tutaj obszary. Zrób tu mi taki stockpile zone może. Gdzie ty będziesz? Na przykład tutaj. Zróbmy stockpile zone i ten stockpile zone będzie tylko i wyłącznie na priorytecie ważnym. Wyczyść wszystko. Weź to schowaj, cholerstwo. Schowaj cegły i nieprzetworzone nie i mnie interesuje. O, mam bryły. Kamienne bryły i kawałki stali tutaj. Dobrze, w porządku. I jeszcze daj moim cholerom w takim razie zadanie, żeby to wszystko zostało przetransportowane, czyli pod literką P. Dobra, i to chyba tyle, co od Was na razie oczekuję. Mini widzę, że tutaj gdzieś biega, chodzi, jeszcze zbiera tu chyba stal, czy tamte pozostałości, które im tam dałem do roboty. Więcej tutaj chyba nie mam. Zwierzątek jest bardzo dużo. To akurat duży plus. Dobrze. O, mamy pierwsze zbiory. Bardzo dobrze. Jedzonko leci tutaj. Kurde, zaraz mi się magazyn skończy, słuchajcie na nie. Nie no, serio, bez żartów.
Wow. Struktury, ściana. Dobra. Niech zrobił to i dopiero wtedy rozbierzemy. Nagły atak. O nie! Atakuje nas Wegika. A ja mam w sumie więzienie dla ciebie. Intelektualne gaszenie pożarów, ale jesteś pracowity, nerwy na wodzy, masochista. Będziesz pięknym cholerem. Będziesz pięknym cholerem. Dobra, to będzie się trzeba nim zająć zaraz. Jakby się przed tobą bronić? Z której strony ty zaatakujesz? O, to jest pytanie. Dobra, jedno łóżko trzeba zamienić w takim razie od razu na... Dobra, może jeszcze nie zamieniajmy. Wszyscy do walki. Soranil też do walki. Ustaw się tu. Rodion, ustaw się tu. Jason. Ustaw się za drzewem. Mini. Ustaw się tu. Dobra. Ustawcie się tylko na pozycjach i zaraz zobaczymy, z której strony będzie szedł nasz gentleman. Z tej strony. Okej. Kto jest u mnie tym biegaczem? Nie ty. Soranil? Maratończyk. Ty. Chodź tu. Rodion. Rodion, stań tu. Mini. Stań tu. Rodion. Stań tu. Soranil, chodź tutaj. Jason, ustaw się za tym. I chodź tu, Soranil. Gdzie jesteś, łajzo mała? Dobra, zwolnimy tempo. Dobrze. Trafiony. I teraz wyślimy naszych ludzi do walki wręcz. Ty biegnij tu. Leżysz. Zdjęty. Mamy cię, kolego, więc zdychasz. Od razu ci damy w takim razie rozkaz. Zdejmij z jego ciało. Ty wróć do roboty, ty wróć do roboty, ty wróć do roboty. To jest do wzięcia. Kapsuły transportowe. Co wypadło? O, chmiel. To bardzo przyjemnie. Chmiel będziemy mogli potem dać do beczki i do przetworzenia na piwo, bo do czego służy innego chmiel, prawda? Ach, się jakoś zagapiłem, słuchajcie. Gdzie jest taka jedna ładna rzecz, której poszukuję? Meble. Czemu jecie surowe jedzenie? Możecie mi powiedzieć?
Nie bardzo wiem. Skład. Ty masz jaki priorytet, powiedz kolego? Krytyczny. To myślę ważny. Ten skład, wyczyść wszystko, weź sobie tylko posiłki i weź je tutaj. Dobrze, skoro mamy to już zrobione, to trzeba tu rozebrać. Ty nie możesz rozbierać mi, Soranil? Zdemontuj ścianę z drewna. Ok, i teraz zaraz tu zrobimy jeszcze jedną ładną rzecz, mianowicie podłogi drewniane. Dobrze. Oraz teraz polecenia, obszary, stockpile, powiększ. O, w ten sposób. Dobra. Wygląda to ok, leki się nie psują. Tutaj odkładamy większość naszych rzeczy. Dobra, podłogi stoją, potrzeba umocnień. Już jest poniszczone, właśnie, o tym mówiłem wcześniej. Ach, zapomniałem znaleźć jeszcze cały czas jednej rzeczy. Struktury, produkcja, meble, nie energia. W różne? O, właśnie, tego potrzebowałem. Grobu. How about... Ciemno jest, dobra, poczekajcie, pomyślę rano. Zrób tutaj ze dwa groby. Jason, a idziesz spać. Bądź tak dobry. Weź jeszcze go pogrzeb, żeby go tu nie zgnił. Dobra, i teraz idź spać. Dobra, mamy to, mamy powiększoną też kuchnię. Tu już się widzę, że wkopujemy. Bardzo mnie to interesowało. Następnie zrobimy tak, że zaczniemy wam to robić pierwsze proste pokoje. Pierwszy, może nie, pierwszy pokój to powinien być taki jadalniany, czyli zrobimy go tak. I zrobimy go takiego sensownego, dużego. W ten sposób zrobimy taką jadalnią kuchnię, o, w ten sposób. Więc to będzie mój pierwszy pokój, później tu będziemy ściany chcieli wymienić, bo nieobrobione ściany są dosyć brzydkie dla naszych kolonistów. Dobrze, to będzie pierwszy pokój. Następnie obszary, kop, tutaj dalej na pewno. I zaczniemy im robić stopniowo sypialnię. Dobra, Rodion już widzę, że poleciał kopać, to fajnie. Jeszcze jedno. Ten stockpile potrzebuję, żeby miał priorytet krytyczny na to jedzenie. Macie posiłki już. Dobra, moi drodzy już poszli kopać. To bardzo mnie cieszy. Następnie macie już tutaj zbudowany ten stolik do szycia. Dobrze, dodać zlecenie. Potrzebujemy na pewno spodni. Rób do uzyskania dwóch sztuk. Może na razie. Dobra, dodaj w takim razie jeszcze T-shirt. I lub do uzyskania też dwóch sztuk. Od tego może zacznijmy. Niech zacznie robić to. Tak, żeby oni się przede wszystkim nie czuli nadzy, moi koloniści, bo tu już mamy tattered apparel, to znaczy, że jest poniszczone. I kapsuły transportowe z jakimś tam mięskiem. Dobra, w porządku, nawet miłe. A, ten chmiel nosisz. Oj, chmielu, chmielu, dobrze. To chodź z tym chmielem. 71 chmielu tutaj pójdzie. Nie wiem, czy on gnije, czy nie, nie pamiętam, jak jest z tym chmielem. Rodion kończy zbiory, zasiewa nowe. Zaraz powinniśmy to mieć zrobione. Jedzenia mamy naprawdę przyzwoitą ilość. Przeniesione jest. Tutaj się troszkę psuje, ale to jest 3 dni, więc będzie przynajmniej na świeżo robione. Dobrze. Jason doniósł. Bardzo ładnie. Ok, zróbmy teraz tak. Potrzebujemy jeszcze jednego warsztatu. Na pewno. To jest na szczątki. Dobra, teraz tak. To cudo wszystko może zostać przetransportowane tutaj. I zrobimy tak, że potrzebujemy tutaj obszaru z dachem prostego, na przykład tyle. Ok, gitara. Dalej damy tutaj produkcja i to się nazywa... Aha, nie mam jeszcze stołu do badań. Uuu, zagapiłem się z tym. Dobra, to w takim razie trzeba się cofnąć. Pierwszy stół do badań robimy tu. I zrób mu tutaj struktury, nie, meble. Jeszcze prosty taboret do pracy. Hop i hop. Dobra. Bo ten stolik do badań to jest faktycznie istotna rzecz, za którą się zagapiłem. Przydałoby się też nam ściąć tutaj troszkę drzewa. Polecenia, więc może rąb drewno. Jedno tu jakieś drzewko widzę, że jest i tutaj kilka drzewek jest. Te też są do ścięcia. To damy naszym ludzikom do ścięcia. I słuchajcie, weźmy sobie w takim razie badania. Zacznijmy od kamieniarstwa, bo chcę mieć na pewno to. I jak widzicie, tych badań jest masa. Ja je będę omawiał na pewno w przyszłości. Na razie tylko zaczniemy od prostego. Kto jest moim drugim badaczem? W ogóle kto jest badaczem u mnie? Mini. Intrygujące, to nawet dobrze. Już prowadzisz badania. Bardzo dobrze. Już leci. Bardzo mnie to cieszy. Wszystko to jest do wytransportowania. Niech ona skończy to badanie. Dopiero potem zajmiemy się transportem dalszym. Całości. O, Rodion też troszkę. To Jason nosił. Aha, sobie rozmawiasz z kimś. Lekko boli brzydkie otoczenie, czujesz się strasznie. To prawda, jest tu dosyć brzydko. To ci trzeba przyznać, kolego. Zróbmy wam tutaj jeszcze w takim razie doniczkę z kwiatkiem. Niech będzie. Jak wygląda brzydkość tych miejsc? Przynajmniej jest tu neutralnie, słuchajcie. Tu jest brzydko. Ciekawe.
Tu jest brudno. I tutaj też jest brudno. Okej, dobra, to coś wiemy. Rylan, ty masz power armor? Nie, to jest zwykła kuloodporna. Już myślałem, że ty masz power armor. Tak mówię, kurde, jest taki uzbrojony. Ale masz nawet kamizelkę kuloodporną. Fajnie. Bardzo fajnie. Dobra, będziemy mieli kamieniarstwo, to już nam to znacząco pomoże. Kto jest moim rzemieślnikiem? Ile wymagacie w ogóle składników? 50 składników. Mam jakiegoś składniku 50? Skóra z zająca. Nie? Albo już zrobiłeś i ktoś wziął, wiesz? To wcale też niewykluczone. No dobra, to nas nieodłącznie prowadzi w takim razie do kolejnego siania. Tym razem będziemy musieli zasiać troszkę większe pole, na przykład takie. I to pole będzie miało na sobie bawełnę. Bawełna jest oczywiście niezbędna, to jest prosty taki materiał podstawowy do uszycia ubrań na przykład. Możemy też ze skór robić oczywiście zwierząt. Czego mam najwięcej skóry? Zająca, szopa pracza, emu. Okej. Musimy w takim razie coś utłuc. Coś, co będzie dało więcej skóry. Wiewiórki nie sądzę, żeby miały jakoś dużo skóry w sobie. Ale... Oj, wilk. Tam się trochę boję pójść jeszcze bez broni jakiejś większej. Dobra, na razie zaczekajmy. W takim razie ja niewiele widzę też. Jest taka pogoda średnia póki co. Indyk, indyk. Może upoluj te dwa indyki w takim razie. Tutaj zwierzątek za dużo nie ma. Przynajmniej w moim otoczeniu jakaś wiewióra jedna. A może się utłuc. A jest jeszcze jakiś... O, dwa szopy pracze. Dobra, to z szopa pracza coś będziemy mogli zrobić. Jestem, czy ktoś już ma jakiś sprzęt z szopa pracza. Spodnie ze skóry indyka. Wcale nie wykluczone, że zostały one zrobione niedawno, wiecie? Bo ty już chyba nie masz, po prostu już się chyba nie czujesz nagi. No, masz tylko zniszczone ubranie i zostałeś znieważony też, ale nagi się już chyba nie czujesz, kolego. Jason też z tobą sadzi. Jason Derulo. Wiewióreczka. To od razu do zarżnięcia poleci. Dobra, ta wiewiórkowa skóra to nie jest coś, czego jakoś mam w nadmiarze. O, ziemnioki mi przyjdą teraz. Patrzcie, ile ziemnioków będzie. Ło, panie. Mini kończy badać, więc zaraz zrobimy pierwszy stół do badań. Dobra, tu się przekopujemy. To jest zawsze jakiś plusik mały. Ociosany kamień. Ja go ciosałem? Chyba nie. Guitar World Surgeon, czyli lekarz. Błaga o schronienie przez tubylcy z pomarańczowy pingwin Braga. No dobra, zaoferujmy ci schronienie. Cześć, kumplu. Kim ty jesteś? Jesteś niezdolny do intelektualnych rzeczy, ale byłeś lekarzem. W porządku. Ty dobry. Dobrze, że go wziąłem. Obawiam się, że może być tylko z nim problem innej natury. Że zaraz chłopina za sobą przyciągnie sporo wojska. Ty jesteś najlepszym lekarzem w tym momencie. To mini spadasz na trzecie miejsce. Ty jesteś w takim razie jedynka.
Strażnik niech będzie na 3. Górnikiem jesteś sprawnym, więc będziesz górnikiem na 1. Budowniczym na jakieś 3. Rolnikiem może być na 3. Technikiem też na 3. Artysta. O, proszę bardzo. Rzemieślnik z ciebie nijaki. Mini jest przyzwoitym rzemieślnikiem. To będziesz na dwójce, czyli po górnictwie będziesz nosić. To nie jest też takie dobre, bo oni wtedy wykopują i często noszą od razu. Zobaczymy, jak będzie wyglądał ów atak. Nagły atak. Serio? To jest cały nagły atak z waszej strony? Naturalista, nocny Marek, ciepłolubny. Okej. Nie byłoby głupio ciebie też przejąć. Aha, skoro mamy Tomtoma, w takim razie to trzeba by mu zrobić jeszcze struktury. Ściana. Wcisnę tu gdzieś? Może być problem. Dobra, to daj C. Ha. Kończy mi się miejsce na budowę. O, drzwi to z drewna. Żadnych jeszcze nie mogę robić sobie lepszych rzeczy. No będzie, że tak, tak. Zróbmy ci drzwi z drewna. Następnie podłoga z drewna. Ok. Następnie struktury, meble, łóżko, bęk. I doniczka. Niechaj będzie. Gdzie są ci atakersi moi wszyscy? Ereczka. Zapraszam tu. Ty jesteś co, łucznikiem? Okej, dobra, to zrobimy to inaczej. Zatem mini. Ty jesteś z nożem z super stali tutaj. Rodion z maczugą staniesz tutaj. Jason. Stań tu. Soranil, stań. Nie mam kąta dobrego do strzału. Soranil, stań na przykład tutaj. Tom, przytomnie spierdalaj. Dobra, zmniejszmy tempo na 2. Ok. Mamy cię. O nie, swojego trafiłem. Leżysz, kumplu. Pytanie, czy my cię chcemy. Jakie ty masz zdrowie? W sumie. Why not? Ktoś straci łóżko zatem. Wejść do niewoli. Nie mam łóżek dla więźniów. Rodion nie jest ranny. Jasona łóżko w takim razie spada na więźniów. Ustaw dla więźniów. Więźniom trzeba coś szybko zbudować w takim razie. O, to coś podobnego zrobimy jak tutaj. Zaraz tylko zamienimy miejsca. Hop, hop. Hop. Drzwi z drewna tu. Podłoga. Niechaj będzie. A to więźniowi też zrobimy. Struktury! Nie, meble, łóżko, bęk. Będziesz na razie coś takiego, kolego. No i tyle. I tyle. Jason, weź do niewoli.
Dobra, to jest do wzięcia. I mamy pierwszego naszego więźnia. Mini idzie odpocząć. Kto jest u mnie lekarzem? Tom Tom. Kopie wapień. Bardzo dobrze. Mini, jak jesteś ranna? Ty masz sinioki tylko, to weźmiesz sobie ziołowe albo gorsze. Chyba Rodion został postrzelony. Utrata krwi, rozcięcie i rana postrzałowa. Tak, Rodiona wyleczymy zatem zwykłymi lekami. Nie ma co tutaj oszczędzać na nim. I nasz więzień cudowny. Zaraz jak go przeniesiemy tylko, to zrobimy to. Norka. Zdrowie. Będziesz leczony. Tak. Najwyżej zdechniesz, trudno. Tom idzie cię uleczyć. Poor result. Ale przynajmniej nie krwawisz już. Możesz już chodzić. Dobra, tutaj idzie w takim razie Jason do spania. Jason, ok. A tutaj idzie spać Tom-Tom. Jeżeli już. Dobra. Coś tam żeście mu zrobili. Dobra. Zostałeś jakoś względnie załatany, kolego. I teraz charakter. Jak my z tobą rekrutacją? 90%. Spróbujmy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobra, przynajmniej jest sypialnia normalna. Mini jest w pełni wyleczona. Rodion też. I to dobrze jest załatany, więc dobrze. Kamieniarstwo. Bombowo, bombowo. Dobra, dawaj mi teraz tak, bo zaczniemy robić zaraz pierwsze mury, więc będziemy potrzebowali zrobić stół kamieniarski. Stół kamieniarski czy wymaga prądu? O, to jest pytanie za 150 punktów. Nie wiem. Zaraz się okaże. Halo? Stół kamieniarski. Tak. Oraz struktury. Nie, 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 nie tutaj. C. Ja chciałem cię tu zbudować, żebyś miał blisko do tego zapasu. Produkcja. Stół kamieniarski. Wybornie. Oraz jeden prosty mebelek, czyli prosty taborecik tutaj. Dobra. Jedna rzecz tylko mi nie podoba mi się w tym taborecie. O, może tak, chociaż go zrób. I co? I to jest, myślę, że dobry moment, żebyśmy zakończyli. Mamy 5 kolonistów plus jednego więźnia, czyli chyba nie jest aż tak źle. I co? I spróbujemy się jakoś tutaj mądrze oporządzić, ale to będziemy robili już w przyszłych odcinkach, więc ja wam bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Ja byłem Ignacy, wy byliście wy, a to był Rimworld, moi drodzy. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.